trzydziestego maja obchodzony jest Dzień Rodzicielstwa Zastępczego. To piękna idea, ale także ogromna praca i poświęcenie drugiemu człowiekowi, młodemu człowiekowi.
Reagowania na zachowanie dziecka.
Z tej okazji życzę wszystkim rodzinom spełnienia, zadowolenia, satysfakcji z pracy, pociechy z dziećmi, z dzieci, którymi się opiekują oraz zachęcam wszystkich, którzy chcieliby się podjąć tej roli, do przyjścia do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie po to, żeby zostać rodziną zastępczą, żeby pomóc drugiemu człowiekowi otoczyć opieką inne dzieci.
W całym kraju jest wielka potrzeba tworzenia kolejnych rodzin zastępczych, także w powiecie lubańskim.
Tylko w tym roku umieściliśmy w placówkach w instytucjonalnych, instytucjonalnej formie pieczy zastępczej dziewiętnastu wychowanków, a te wszystkie dzieci chcielibyśmy umieszczać w rodzinach zastępczych, zawodowych, niezawodowych, a po to nam są potrzebni kandydaci, żebyśmy mogli ich przeszkolić i przygotować do pełnienia tej ważnej roli. Trzeba chcieć stworzyć dom dla drugiego człowieka, trzeba mieć zdolność do czynności prawnych, w pełni władzę rodzicielską, ani nieograniczoną, ani niezawieszoną, dać rękojmię należytego wykonywania obowiązków nad powierzonymi dziećmi, cieszyć się nieposzlakowaną opinią w swoim środowisku i ukończyć szkolenie, które trwa prawie sześć miesięcy, ale jest, myślę, tak zorganizowane, że nie koliduje to z życiem prywatnym rodzin zastępczych.
Jeśli ktoś myśli o tym, aby zostać rodzicem zastępczym, specjaliści z Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Lubaniu, ale także w innych miastach, pomogą w każdej kwestii i poprowadzą taką osobę od początku do końca przez niezbędne procedury.
Zachęcam do przyjścia do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Lubaniu na Przemysłową cztery, codziennie od poniedziałku do piątku od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści.